Alo, dawaj go! Jest, jest tu! Dawaj, gdzie? Tam, tam, dobra. Idzie, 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 dawaj, dawaj, jest, jest, jest. Widzimy go. Tu, tak, tak, jest złapany. Trzymaj go, trzymaj go, mocno. Jest. Tej kukurydzy, tak, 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 tu, zobacz. Tu to on idzie, jest. Jest, wyszedł. Słuchajcie, witam was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, jestem u siebie tak trochę humorystycznie, ale jestem u siebie w kukurydzy i dla tych wszystkich, co tak nieładnie mówią mi, że jestem morderca, że musiałem się zamienić z tym dzikiem, którego tam po prostu no, na mięso zrobiłem. Chciałem wam powiedzieć wszystkim, że chętnie was zaproszę do pilnowania tej mojej kukurydzy, która tutaj jest, gdzie w środku te dziki naprawdę robią taki bałagan, niszczą kukurydzę, zjadają. Oczywiście to są nasze pieniądze wszystkich rolników, którzy wkładają to swoje serce, swoje pieniądze, no bo z tego co niektórzy żyją. I tym naprawdę wszystkim, którzy tak nam przykro, no wszystkim, którzy z dziczyzną mają, są myśliwymi, mają coś do czynienia, to od razu wszyscy są tak hejtowani, że masakra, także ja wszystkich, ci co tak nieładnie piszą, zapraszam. Tutaj przyjedźcie w to miejsce, dam wam nawet latarki, w nocy jak zmarzniecie, zrobię wam zupę z dzika, czy nawet jakiś gulasz z jelenia. Bardzo chętnie wam przywiozę w nocy, o której godzinie umówimy się na 12 czy pierwszą w nocy, przyjdziecie, przypilnujecie mi z każdej strony kukurydzę. Będę bardzo zadowolony, także musicie wiedzieć, że to jest trud, który no trzeba przypilnować, bo jak się nie przypilnuje, no to tej kukurydzy nie będzie, także takie pisanie, że ktoś jest taki, owaki, to słabe, naprawdę nie wiem, czym wy się kierujecie, myślicie, że mięso idzie z półki, że kupujecie se w sklepie na półce i po prostu rośnie, nie? Ja po prostu lubię zjeść zdrowo, jest sprzedaż bezpośrednia dziczyzny, każdy może kupić. A mówię jeszcze raz, do tych hejtujących, ja zaraz wejdziemy w kukurydzę, wam pokażę, zobaczycie, jak to fajnie wygląda, jak to jest tam nabałaganione, także jeszcze raz wszystkich chętnych zapraszam do pilnowania. Do zobaczenia, pisać jak co to w komentarzach lub prywatnej wiadomości. Hej!